Minęło.
User in your channel timed out.
A raczej trzy minutki. Kogo znowu wywalił?
To gdzie ja mam jechać?
Zobaczymy, na jakiej stronie będziemy.
Na tej samej jesteśmy, co teraz?
Tak?
Tak. Potwierdzam, jesteśmy.
Jeszcze nie widzę, zaraz wejdę, to będę. No co, robimy znowu tak jak było?
Tak?
Bo dobrze, nie ma co zmieniać.
Ej, Łukasza nie ma.
Kurwa, no dobrze.
Dobra, ja zapierdziałam za Łukasza na ten.
Tak.
Zabiłem go.
Ale piętnastu nas jest.
No.
Zupełnie.
czternaście.
To teraz będzie na Łukasza chwilę.
A ich nie ma?
Co się stało?
No na razie nie.
Powiedział dziecko kabel wyciągnąłem z komputera.
M osiem
To samo gramy co wcześniej.
Tak. Nie wychylać się panowie.
Czyli to oni grają też podobnie. Tym ten nie wiedziesz tutaj.
No jest T pięćdziesiąt, druga.
Nie widzę go.
Panowie, przyleciałem most.
Podpuśćmy ich niżej. Bologna, nie wjeżdżaj tam za daleko.
Nie, będę się czaił.
Możesz art podświetlić.
Bez przesady.
<laughs> Ale nie.
Jeszcze, jeszcze się nie wychylajmy.
Już wiemy, gdzie są arty, bo jak tu stoją te niszczyciele, to arty są za nimi.
Niech oni podjadą.
Arty mamy gdzieś tu.
W kupie mam większą siłę ognia.
Widzę jedną artę.
Będzie tam zaraz iść.
Na gąski go postawiłem, kończy z nim.
Kuźwa!
Tam kurwa Bejmowi pomóc. Te dwie pięćdziesiątki mają zginąć.
Paweł, cofnij się, cofnij.
Bejon, wracaj, Bejon, Bejon, dawaj.
Ten wynalazek w ogóle pancerza nie ma.
User joined your channel.
Bez teraz coś nie poszło.
Okej, no w...
Łukasz jest.
Dobra, to co, pchać się?
Nie, zaczekajmy.
Nie, nie pchaj się tam.
pchaj się, nie pchaj, nie, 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 nie.
Ej, nie pchaj się tam, bo tam jest M osiem jeden.
Zmiana planu.
Gdzie mam jechać? Powiedzcie, gdzie mam się ustawić w tej chwili.
Słuchaj, a gdzie ty tu jesteś już?
Jestem na środku.
Na środku. Dobra, to podejdź do P Z na razie.
Do
Ej, nie uciekaj.
Albo daj, daj, dojdź tam do pięć, no, te pięćdziesiątki pojedź tam.
Bejon, cofnij się. Bejon.
Dobra, Lukam do ciebie jedzie.
Ale nie, Bejon się za bardzo wychyla.
Nie mogę się cofnąć, bo mam kurwa rzekę.
Panowie, jedziecie.
Środek.
A kto tutaj jest?
Pilnujcie środków, bo tam zapierdala T pięćdziesiąt.
Kto to jest?
Uważaj, Łukasz.
A Snella
Aj, przestrzelił.
Panowie, pilnujcie się na tej górce, bo tu nie ma arty, nie? Zaraz pojadę pod świetle. Panowie, patrzcie się na mnie, zaraz lecę na pięć A.
Ale słuchaj, słuchaj, tu masz tam dwie pi- te pięćdziesiątki, więc uważaj na razie.
No.
Weź je na razie tak delikatnie
Logle ma przewalone, możecie mu jakoś pomóc?
Ja go osłaniam. Ej, Bejn, cofaj.
Wiej, wiej, wiej.
No, nie, nie wiem, z której strony do ciebie walą mniej więcej, żebyś pokazał na mapie.
Ze środka.
Wali się.
Ze środka. A, to, to za...
Tam T pięćdziesiąt się, tam T pięćdziesiąt się
Nie, tam jest ten osiem A.
No też.
Panowie, gotowe arty? Może ich wyświetlę, zanim je rąbną, to przelecę.
Czekaj, Bejont, ja przylecę, mam mniej H P.
Nie dasz rady, bo tam cię zdejmą, albo dawaj za mnie.
Lukam ciebie co stukło.
Czekaj się rozpędzę.
Dawaj tutaj na trzy A.
To, to jak, jak się wiesz, jak się przebudziłem, to
Byzu, dawaj tutaj na trzy A.
Dobra.
Tylko po krawędzi dawaj.
Środek.
Oki.
Już padnie.
Arty wyświetli.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Następny.
Będzie się rusz się za artą, za środka.
Bejon, tam niszczyciele stoi, uważaj.
Celujcie teraz. Pyzu, Pyzu, bierz tą tę pięćdziesiątkę.
Kurwa, celownik mi się rozpierdolił. Hecer.
Bejon, pomóż.
T T D ki.
Te niszczyciele ściągnąć.
Jest arta.
Przeładowuję.
O, macie artę.
Jest arta. Bina, bojem, Bejon, bij tak też, jak umiesz.
Druga.
Przynajmniej pologle ma chwilę spokoju.
M osiem A jeden bije. Bejon, walcz do końca.
Waliłem ile mogłem, panowie.
Teraz są niszczyciele.
Ej, ludzie, ja jadę na zalecie.
Panowie, wszystkie arty są tutaj przy bazie i pilnują je niszczyciele.
No mówiłem, że jak niszczyciele siedzą na tej górce, to arty są za nimi.
Ej, Hans, wyrażę,
No dokładnie, więc czekajcie spokojnie.
Tak, nie ma co się pchać.
Za młynem coś.
Ej, Hans, wyrażę zgodę na...
Niech oni przyjadą.
Dokładnie tak, więc czekajcie spokojnie, bo oni żadnego rasza nie zrobią, oni czekają na nas. Stójcie tutaj na tym i czajcie się.
Ej, Hans.
No.
No co?
Wyrażasz zgodę na to, żebym pojechał na zamek?
Na zamku stoi, na zamku stoi M osiem A jeden. Jak ty tylko wyjedziesz, tak ci te boczne kurwa te pięćdziesiątki zdejmą.
Panowie, stójcie gdzie stoicie.
Stoimy i czekamy, jeszcze jest czas. Poprzednio tak żeśmy wygrali.
Zostanie pięć minut, cztery minuty, chłopaki nie wytrzymają i pojadą. Wtedy będziecie łupać.
No.
Proste, ale skuteczne.
A widzimy, że oni grają pod artę.
Ale oni mają tylko dwa grille?
I nie mają jeszcze dwie arty.
Stary, dwa to ja tylko wykryłem.
Dwa mają znak zapytania, to prawdopodobnie arty są.
No na pewno.
Teraz zrobicie tak. Czyli Snella M siedem, tą artą. Tu strzeli, albo tu, jak mu powiem. Reszta arty patrzą. Te dwa kwadraty dziewięć zero.
Jezu, pilnuj Łukasza.
Cisza! Cisza!
Łukama.
Teraz, cisza! Czyli Snella strzela tu albo tu. Reszta art patrzy, gdzie jest ich arty po smudze. I ściągnie, bo może kontrują. Jak czyli jak skontrują, to macie tutaj od razu walić trzy arty w jedną artę. Po smudze.
Tylko...
Rozumiecie, co wam powiedziałem?
Tak.
Snella oczywiście się cofa po strzale.
Jezu, wracaj na swój kwadrat.
I Snella się cofa po strzale, wszyscy się cofacie po strzale.
No ale taka prowokacja,
nie?
No widzę, widzę.
Jak macie, jak jesteście gotowi, to powiedzcie Snelli. I Snella będzie strzelał.
Są z mojej strony.
Macie.
No wiem, widzę.
Jeszcze miejsce.
pięćdziesiąt.
Nie widzę go.
Łukasz, cofnij.
I z tyłu we mnie walą. Czyli stoją w środku. Walą do mnie.
Mm, pokazał się. Pezu, tobie się nudzi.
Walą, walą do mnie.
Pingi mam.
Co strzeliście, bo ja miałem telefon i patrzyłem?
Stary, ty będziesz miał dwa kilometry, a Pezu będzie miał dwadzieścia.
Tam nic nie ma.
Hans, strzeliście?
Nic, nie, no, ale nic nie ma, słuchaj.
Nic nie kontruje.
Nie.
Arta stoi gdzieś tutaj, podejrzewam.
Jak i tak nic nie robimy, to możecie ich trochę pomacać.
No tak, tylko słuchaj, słuchaj.
Strzeli tutaj artą. Tutaj Tam gdzie w tamtej
Ja zdechłem na
zostało-
bitwie jechałem, Hans. Tutaj niech ktoś strzeli. Tak ja, tu, ja tutaj stałem, a tu była arta. Koło tej wody stała.
Okej.
Spróbujcie tam.
Ale o tutaj, o tutaj mogą jeszcze stać.
Panowie, śledźcie Pyza, bo będzie leciał przez ten, przez most, nie?
Nie ma. Ale co on tam będzie jechał, jak tam są kurwa te dwie, te pięćdziesiątki, no to chuja.
Tego tam nie widzicie.
Jechać do nich?
Nie.
Czekaj.
Panowie, jeszcze dwie minuty czekamy. Może oni nie wytrzymają.
Łukasz, oni te arty biją do ciebie.
Spokojnie.
Ej, patrzycie tam, gdzie jest to arty, bo teraz napieprzały.
Przynajmniej z pięć art jest.
No.
Cztery strzały, piąty.
No, biją cały czas na Łukasza.
To czekać, się nie śpieszyć.
No to szukać po smudze.
Oni grają panowie pod arty. Zobaczcie.
Jedna arta niech szuka ich arty po smudze.
Przeglądam.
Tutaj strzelił ktoś? Tu?
Tak, strzeliłem, to się drzewo tylko obaliło, bo kurwa ja wyrwałem z chwastę.
Ej, o tutaj, o tu.
Kto ma najszybsze z was przeładowanie? Ta francuska czy ten...
Francuska.
To Francuz szuka art.
No to wal stary
Po smudze, po smudze. Jak mają dużo art, to art.
Pozycję zmieniaj tylko.
Ej, Łukasz, cofnij się.
Kopytko stoi na miejscu.
Łukasz, co? Masz lornetkę?
Mają cierpliwość. Nic nie robią.
Oni mają więcej arty, dlatego czekają na nas.
To samo mają.
Ej, powiem wam tyle. Każda arta jest tutaj na D dwa skupiona.
Pyzu, zostań. Pyzu, nie leć tam, zostań. Pilnuj mostu. Nie śpiesz się, chłopie, powoli.
To co, jak będą trzy minuty, to lecimy, tak?
Jeszcze nie.
Jeszcze chwila, jeszcze, jeszcze poczekamy. Oni grają pod artę ewidentnie.
Cierpliwości.
Yy, powiem tyle, dołem jak byście poszli,
Teraz robimy wojnę nerwów, zobaczymy komu się puszczą. To sobie oszczędzę amunicję.
To nie strzelaj, jak się kończymy.
Nie masz pewniaka sto procent, nie strzelasz.
Na trzy minuty musi ci starczyć, trzy i pół.
Czekamy, jeszcze czekamy.
Chyba że już będzie ostatnia minuta, wtedy przestajesz oszczędzać.
A o co się...
Macie
Żarówkę mam. Dawid też pewnie się
Jest tutaj, easy. Te pięćdziesiąt tu jeździ.
Nie widzę go.
Jeszcze raz.
Walli celnie akurat yy, walnęli między nas. Czyli musieli artę przestawić, także ma tutaj bicie na nas za górką.
Z tyłu.
Macie, macie te pięćdziesiątkę,
Macie panowie te pięćdziesiątkę, nie?
On dostał molotowa.
No to czas wali do mnie arta też.
Bo, bo to jest-
Pyzu, zapierdalaj przez most i świeć ten. Dwie minuty.
Ja walnę tam, gdzie widziałem strzała.
Pyzu, Dawaj przez most.
Jak jest ten budynek z, z czerwonym dachem, to na szczycie tego budynku takie drzewo.
Pyzu, dawaj przez most.
Mało czasu, mało czasu.
Pyzu, dawaj przez most, świeć cele.
Artyleria gotowa. Jadę.
Tu do mnie walą, to ja ich nie
Dwie minuty zostały.
A osiem.
Dawaj za nim ten. Lu- Łukasz,
Okej.
dawaj za nim razem. Zdejmijcie te pięćdziesiąt.
Nie, P Z już dostał.
Ja, ja, ja go nie kurwa ściągnę.
Pięknie, Pyzu.
O, skupił... E, teraz bij.
Dawaj.
Łukasz, Łukasz, bij go.
Macie gnilka tam widać.
Trafiłem.
Teraz to już w sumie bym ruszył obydwiema flankami.
P Z, ruszajcie tamtą stroną do polo, kurwa, i mostem.
Panowie, dawajcie prawą stroną, raz, dwa, bo tutaj widać na lewej.
Łukasz dostał.
E, kopytko, przypilnuj mostu tutaj razem z Pyzem. Pilnuj kopytko mostu i Jala.
Kopytko leży. Jest.
Hecer jest.
Ala, pilnuj tutaj po lewo masz, e, leci T pięćdziesiąt.
Pierdolony celownik mi się rozjeżdża.
Alak, jedź i bij.
Dobra, jedziemy.
Alak, Alak waldą.
No, cofnij się.
Cel zlikwidowany! Następny proszę!
Ale się na mnie uparli.
Będzie remis.
No na to wie jak najszybciej już. Poszli, Alak, plecy.
Macie artę?
No kurde, tu mamy dwie T pięćdziesiątki.
Panowie, trzydzieści sekund.
Czołg zniszczony!
Mam dziesięć przeładowania teraz.
Ale przodem do niego, przodem.
A,
O, dobrze, dobrze.
Pięknie.
Pięknie, ale sześć, pięć sekund.
Teraz te dwa niszczyciele
Cztery, trzy, dwa.
Cztery.
Nie, nie
Nie było źle.